Dzień dobry, szczęść Boże, dobry wieczór. Moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu z cyklu C N N, czyli komentarze do niedzielnych czytań. Mamy dzisiaj samą klasykę ewangeliczną, bo będzie dzisiaj jeden z najsłynniejszych, najważniejszych tekstów, fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Proszę, posłuchajcie. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Moi drodzy, jeden z najsłynniejszych tekstów chrześcijaństwa i chciałbym, żebyśmy chwileczkę się mu przyjrzeli w takiej może leciutko innej perspektywie. W sensie ja chyba nigdy wcześniej w takiej perspektywie o tym nie myślałem, a jakoś mi się po prostu rzuciło jedno słowo w głowę, związało mi się z pewnym obrazem i dlatego dzisiaj mówię wam to, co wam mówię. Moi drodzy, tekst błogosławieństw to jest bardzo uroczysty tekst. Oczywiście on jest jakoś tak tu skomponowany, pewnie Jezus dokładnie w taki sposób to nie mówił. Ewangelista zrobił z tego taki, taki dekret wręcz. W ogóle mówią kochani bibliści, że cały ten tekst jest napisany trochę tak, jakby to była taka proklamacja konstytucji. Zobaczcie, Jezus wychodzi na górę, siada i napisane otworzył swoje usta, nie? To brzmi tak dosyć dostojnie, nie tak, że zaczął mówić, no nie? To jest tak, jak ja bym wyszedł, nie wiem, na ambonę i powiedział ludziom, słuchajcie, yy, za momencik, znaczy w sumie to już to zrobiłem, ale za momencik otworzę moje usta i do was przemówię, nie? To jest takie oficjalne bardzo. Kochani, mówią bibliści, że ewangelista to trochę ułożył tak jak na takim bizantyjskim dworze, gdzie cesarz wychodził, siadał na tronie i odczytywał prawa. Kochani, i tu nie chodzi oczywiście o teraz żadne takie, wiecie, dostojeństwo Jezusowe, bo Jezus nie był takim człowiekiem. Yy, tylko chodzi o to, że to jest rzeczywiście konstytucja nowego królestwa, które On przynosi. To jest tak, że Jezus stwarza zupełnie nową rzeczywistość. Mówi, jak będzie wyglądała rzeczywistość, w Jego królestwie. W sensie na czym ona polega? Zobaczcie, tam jest mowa o tym, co się dzieje na ziemi i o tym, co się stanie kiedyś. Bo Jezus mówi, teraz doświadczasz tego i tego, ale potem w moim królestwie doświadczysz tego i tamtego. I kochani, dlaczego mówię, że mam taką trochę inną perspektywę dzisiaj na, na patrzenia na to? Dlatego, że usłyszałem dzisiaj słowo błogosławieni. Ja wiem, że oczywiście tam po grecku jest przede wszystkim szczęśliwi. Tam, gdzie jest to słowo błogosławieni, tam jest greckie słowo szczęśliwy. Ale to jest również słowo, które określa właśnie błogosławieństwo. Człowiek błogosławiony to jest człowiek szczęśliwy. I kochani, kiedy słyszę błogosławieństwo kogoś nad kimś, nie? To pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to mam takie skojarzenie z rodzicami, którzy błogosławią swoje dzieci przed ślubem, ewentualnie rodzice, którzy błogosławią swojego syna, na przykład tak jak ja, przed święceniami kapłańskimi, nie? Nie, nie wiem gdzie jeszcze i czy wszędzie, ale jest jeszcze na pewno sporo rejonów, gdzie taki zwyczaj panuje. Nie mam pojęcia, jak jest u was, mam nadzieję, że ten zwyczaj został zachowany, bo to jest bardzo piękny zwyczaj. Gdzie przed ślubem, tak, rodzice błogosławią swoje dzieci, zanim wejdą w związek małżeński. Co to znaczy? To znaczy, że życzą im wszelkiego szczęścia na tą drogę, którą podejmują. Jakby mówią im, dobrze, że to robicie. To jest taki moment takiej akceptacji, nie? Jakby, jak mówimy, brak błogosławieństwa rodziców na mój ślub, to znaczy, że moi rodzice się nie zgadzają na mój ślub. Uwaga, nie mają w ogóle nic do gadania, ale rozumiemy, o co chodzi, tak? W tej idei. Koniec, zobaczcie, Bóg błogosławi swoje dzieci na bardzo ciekawe rzeczy. Ciekawe, bo nie takie, które byśmy się spodziewali. Zobaczcie, kiedy myślimy o małżeństwie, to myślimy oczywiście, no błogosławią, bo mamy nadzieję, że wasze małżeństwo będzie dobre, że będziecie szczęśliwi, że będziecie żyć w miłości. Błogosławimy wam, żeby to szczęście się rozrastało. Tylko zobaczcie, kochani, jakie rzeczy błogosławi Jezus. Kochani, jak się przyjrzycie wszystkim tym błogosławieństwom, to jest zbiór samych życiowych nieszczęść. Ja już to wielokrotnie mówiłem. Mamy ubogich, mamy tych, którzy płaczą, mamy tych, którzy się smucą, mamy tych, którzy są cisi, czyli uciszani, odbiera im się głos. Mamy tych, którzy łakną sprawiedliwości, czyli jej nie doświadczają, czyli doświadczają jakiejś krzywdy. Mamy miłosiernych, czyli tych, którym wyrządzono jakąś krzywdę, a oni starają się to przebaczyć. Mamy czystego serca, kochani. Wiecie, że żeby mieć czyste serce, to trzeba walczyć po prostu jak, jak lew. Mamy tych, którzy wprowadzają pokój. Yy, wprowadzanie pokoju dzieje się tam, gdzie jest wojna, nie? Jakby no bez sensu wprowadzać pokój, jak jest pokój. Musi być wojna, żeby pokój wprowadzać. Yy, prześladowani dla sprawiedliwości. Yy, jesteście błogosławieni, kiedy was prześladują, urągają i tak dalej. Zobaczcie, Jezus mówi tak. Doświadczysz w życiu wszystkich tych rzeczy. Jezus nie mówi, życzę ci, jak to my sobie mówimy w życzeniach, nie? Takich, wiecie, naszych tam noworocznych, przepraszam, świątecznych czy imieninowych, nie? Zdrowia, szczęścia, pomyślności, żeby ci się nic nie stało, żeby ci żadna krzywda. Nie, Jezus, zobaczcie, nie mówi czegoś takiego. Jezus mówi tak. Będziesz biedny, będziesz płakał, będziesz prześladowany, będziesz po prostu zmagał się o czystość jak dziki lew, będziesz w kłótniach i będzie potrzeba pokoju, będziesz krzywdzony i będzie trzeba przebaczenia, będą ci mówić, że się masz nie odzywać. Zobaczcie, Jezus jakby nie tworzy takiej rzeczywistości. Słuchaj, tak ci błogosławię, żeby ci było dobrze. Nie, Jezus mówi, słuchaj, to się wszystko wydarzy.
Te osiem rzeczy się wydarzy. Błogosławię ci na to, żebyś w tym potrafił to przetrwać, odnaleźć się w tym, będę tam z tobą, żebyś znalazł szczęście w tych wszystkich sytuacjach. My zazwyczaj mówimy, ale będę szczęśliwy, jak nie będzie tych sytuacji. Zobaczcie, Jezus tak nie mówi. Kochani, to jest niesamowity tekst. Jezus jest jak rodzic, który błogosławi twoje dziecko idące w życie i wie, że to życie będzie strasznie ciężkie. To jest trochę tak jakby, nie wiem, jak jest to błogosławieństwo dla dzieci, jak rodzice błogosławią swoje dzieci, nie? Przed ślubem, nie? I mówiliby tak. Ja, teraz, wybaczcie, ja będę oczywiście przesadzał, nie? Ale by, by było tak. Mąż cię zdradzi, ty będziesz piła, dzieci was zostawią i w ogóle to umrzecie w chorobach i wasze życie to będzie jedna wielka mordęga. Kredytobiorca wam, w sensie nie kredytobiorca, tylko ten, jak się nazywa, komornik. Komornik wam zajmie mieszkanie, wyrzucą was z domu i w ogóle to wasze życie małżeńskie będzie jednym wielkim pasmem nieszczęść. Błogosławimy wam na to. Uwaga, kochani. Ale tak jest. Nie mówimy tego oczywiście takimi słowami, bo to bardzo źle brzmi, w ogóle to jest nieprawda w, ta- w takim brzmieniu, ale kiedy się błogosławi dzieciom na ich małżeństwo, się błogosławi na kłótnie, tak, na piękne chwile oczywiście też, ale tam to, że tak powiem, trochę błogosławieństwa nie trzeba, bo jak są piękne chwile, no to się samo błogosławione robi, nie? Kochani, ten tekst jest niesamowity dzisiaj, że Jezus nie tworzy takiej wizji, słuchaj, jak ze mną będziesz, zobaczysz, ja się o ciebie zatroszczę, będę ci błogosławił. Jak, jak, co, co słyszycie, jak słyszycie, będę ci błogosławił? No to słyszycie, będziesz miał powodzenie, będzie dobrze, nie, nie spotka cię krzywda, będę ci błogosławił. Jak mówimy, o, ten człowiek jest błogosławiony, to mówimy, o, temu to jest dobrze, nie? A Jezus tak nie mówi. Jezus mówi, będziesz ubogi, smutny, płaczący, walczący o sprawiedliwość, bo jej nie doznasz, krzywdzony i tak dalej. Błogosławię ci, moje dziecko, na to i chcę, żebyś się nie załamało. Chcę, żebyś nie mówiło, o Boże, to nie mogę być szczęśliwy. Nie, tylko mówię ci, możesz być w tym szczęśliwy, błogosławię ci na to. Mało tego. Widziałem, kochani, taki komentarz ostatnio, już nie pamiętam, gdzie to czytałem, w, w jakimś takim katolickim tygodniku. Rzadko czytam takie rzeczy, ale czasem czytam. Coś mi tam się rzuciło w, in-, w internecie w oczy właśnie odnośnie tej, tej Ewangelii. I jakiś ksiądz napisał, że to błogosławieństwo to jest też tak, jakby komuś gratulować. No bo zobaczcie, jak mówimy czasem nie, że o, ty jesteś błogosławiony, że tak ci się dzieje w życiu, albo jesteś błogosławiony, że to zrobiłeś. To jest takie, kurczę, gratuluję ci, że tak to wygląda, nie? Czyli co mówi Jezus? Jak będziesz ubogi, ale to cię nie złamie, tylko będziesz żyć dalej i się nie załamiesz. Jak będzie, będą powody do płaczu, a ty będziesz, mu, będziesz się śmiał przez te łzy. Jak będziesz walczył o czystość, po prostu o to czyste serce i to ci będzie przynosiło duży trud, ale będziesz walczył. Jak będą kłótnie i rozłamy, a ty będziesz wprowadzał pokój, chociaż nie, nie poddasz się, nie powiesz, a to nie, tylko będziesz wprowadzał. Jak nie będziesz doświadczał sprawiedliwości, będą ci coś zabierać nieprawnie, a ty będziesz po prostu walczył uparcie o tą sprawiedliwość i nie poddasz się, nie zrezygnujesz. Ale jesteś błogosławiony. Gratuluję ci, że podejmujesz takie decyzje życiowe, że nie dajesz się złamać tym rzeczom. Kochani, to jest niesamowity manifest tutaj dzisiaj. To jest naprawdę Konstytucja Królestwa Bożego. Jezus mówi, jak będziesz tak postępował, W sensie, nie dasz się temu wszystkiemu złamać. Ależ ja ci gratuluję. Ależ ci gratuluję. Pamiętam, ksiądz biskup Grzegorz Ryś kiedyś mówił, to jest odnośnie świętego Szczepana, to jest zaraz, to jest w drugi dzień Bożego Narodzenia, tak? Mamy chyba wspomnienie Szczepana, pierwszego męczennika. Tam jest taki fragment w Piśmie Świętym, jak jest opisane męczeństwo Szczepana, że jak Szczepan umierał, to zobaczył niebo otwarte, ojca, stoi, ojca, w sensie Boga siedzącego na tronie i Syna Bożego, który wyszedł po niego, co nie? I niektórzy ojcowie Kościoła, tak mówi biskup Grzegorz Ryś, interpretują ten fragment w taki sposób, że dziwne, że Jezus stoi. Dlatego, że normalnie zawsze jak jest pokazywany obraz nieba, to jest, że siedzi ojciec i po jego prawicy siedzi syn. Siedzi. A tam jest, że ujrzał stojącego Syna Bożego, który wychodził do niego. I niektórzy ojcowie tak mówią, tak mówi biskup Grzegorz Ryś, że jak Bóg zobaczył męczeństwo Szczepana, czyli zobaczył, że jest kamienowany, a on błogosławi tych, którzy go kamienują. Że mówi, ojcze, nie, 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 nie poczytaj im tej winy. Tak samo jak Pan Jezus się zachował Szczepan. To wtedy mówią w tym komentarzu, że Jezus jak to zobaczył, czyli zobaczył, że jego syn w takich trudnych sytuacjach tak pięknie walczy, tak, taki jest, taki się, tak się nie poddaje. To po prostu wstał z tronu i zaczął bić brawo dla swojego sługi, dla swojego syna, dla swojego dziecka. To jest właśnie to. Pewnie mu powiedział, Szczepanie, jesteś błogosławiony. Nie złamały cię te sytuacje, nie poddałeś się. Jesteś błogosławiony. Gratuluję ci. Kochani, usłyszę to dzisiaj. Bóg nam chce złożyć gratulacje. Ja wiem, jakie to jest trudne. Ja wiem, że kiedy to mówię, to jest wszystko bardzo łatwe, jak się to mówi. A kiedy się to przeżywa, to oczywiście mamy ochotę się schować pod po prostu szafę i, i nie wychodzić i w ogóle zakończyć życie, nie? Kochani, usłyszcie dzisiaj te błogosławieństwo właśnie tak. Zobaczcie Boga, który wam błogosławi na życie i nie obiecuje wam, że będzie okej. Tylko mówi, będziesz miał te wszystkie osiem nieszczęść. Błogosławię ci na to, żebyś dał sobie z tym radę i gratuluję ci, jeżeli spróbujesz się z tym zmierzyć. Moi drodzy, moi mili, moi kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za to spotkanie. Bardzo się oczywiście z niego cieszę. Yy, mam nadzieję, że zobaczymy się za tydzień w kolejnym C N N, a tymczasem yy, świętujmy tą dzisiejszą niedzielę, bo ta, co będzie za tydzień, to dopiero będzie, a może i nie będzie, będzie koniec świata, kto tam wie. Yy, do zobaczenia, miejcie się proszę najlepiej na świecie. Ściskam, pozdrawiam, błogosławię. Yy... A! Nie, nie, przepraszam, pomyliło mi się. Wybaczcie, odkleiło mi się coś w głowie. Ściskam was, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia już niedługo. Z Bogiem, pa, pa!